Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś tak tematycznie w związku ze zbliżającą się premierą Kosogłosa, już w ten piątek maraton z Igrzyskami Śmierci, którego nie mogę się doczekać, będzie na pewno niesamowicie. Zapraszam Was na Mockingjay Book Tag, Kosogłos Book Tag, do którego nominowała mnie Marta Ołkis z kanału Secret Books, także odsyłam Was na jej kanał, a dokładniej rzecz ujmując do tego tagu w jej wykonaniu. Link znajdziecie w opisie poniżej. Marto, bardzo dziękuję za otagowanie i mam nadzieję, że nie gniewasz się na mnie za to, że dopiero teraz robię ten tag, bo zostałam do niego nominowana chyba rok temu. Generalnie mam tyle tagów do nadrobienia, że lepiej nie mówić. Także mam nadzieję, że się nie gniewasz i oczywiście gorąco, gorąco Cię pozdrawiam, a Was zapraszam na filmik. Katniss Everdeen, czyli ognista książka, która zapaliła Twoje serce. Za bardzo tego nie rozumiem, o jakie zapalenie tutaj chodzi, więc zakładam, że być może chodzi o to, że zaczęłam coś czytać i ta książka natchnęła mnie do robienia czegoś na przykład, więc patrząc na to w takich kategoriach, taką książką są oczywiście i na pewno się tego nie spodziewacie, Trzej Muszkieterowie Aleksandra Dumas, bo właśnie dzięki tej książce zaczęłam tak namiętnie czytać powieści historyczne i ogólnie jakoś tak więcej zaczęłam czytać właśnie dzięki moim kochanym muszkieterom, których mam nadzieję już przeczytaliście, bo jeśli jeszcze ich nie przeczytaliście, to ja chyba nie muszę mówić, co to oznacza, prawda? Fochy te sprawy, naprawdę niesamowity klasyk. Peeta, czyli najcięższa książka w Twojej biblioteczce. I tu wiecie co? Przydałby mi się Peeta, naprawdę potrzebuję jego pomocy, bo ta książka jest taka ciężka. Właściwie to są dwie książki, taki komplet, ale teraz Wam pokażę dwie, ale nawet osobno ważą dużo i to chyba najcięższe książki, które tutaj mam. Ćwiczymy mięśnie. I to jest moda kolekcja Instytutu Ubiorów Kyoto. Bardzo fajne albumy, które pokazuję Wam chyba teraz <laughs> do góry nogami. Także to są te książki, które znajdują się właśnie tutaj, w tym takim pudełku. I one są naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężkie. Gale, czyli książka, za którą bym zabiła. Można to rozumieć na dwa sposoby. Albo zabiłabym za książkę, bo tak bardzo, bardzo chciałabym ją mieć i taką książką jest, co to mogłoby być, wiem, Star Wars z kolekcji Barnes & Noble. Tak bardzo, bardzo mocno chciałabym mieć tę książkę. Druga opcja to zabiłabym kogoś za zniszczenie książki, którą tak bardzo, bardzo lubię. No to na przykład myślę, że mogłabym zabić za zniszczenie Trzech Muszkieterów Aleksandra Dumas, których Wam już pokazywałam, a także wszystkich innych książek, które tak bardzo, bardzo kocham. Pielgrzym, Parabellum, Czas Żniw, można by to po prostu wliczać w nieskończoność, te książki, w których się zakochałam, no i oczywiście Akademia Wampirów, tak teraz rzuciłam się w oczy Akademia Wampirów. Oczywiście zabiłabym również za zniszczenie książek z kolekcji Barnes Noble. One są tak pięknie wydane, że gdybym komuś pożyczyła którąś z tych książek i ten ktoś oddałby mi taką książkę zniszczoną, nie chciałabym znaleźć się w jego skórze. Przy okazji może dodam, że już o tych książkach nagrywałam filmik, także odsyłam Was do niego, link znajdziecie w opisie poniżej. One są tak pięknie wydane, a muszkieterowie są tacy cudowni, że po prostu naprawdę zabiłabym za zniszczenie tych książek. Prim, czyli ulubiona książka z dzieciństwa. Entriczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego bęc. Tym razem będzie to książka Lew, Czarownica i Stara Szafa. Chodzi o opowieści z Narni. Chyba za każdym razem, gdy takie pytanie pojawia się w tagu, podaję Wam inne tytuły, ale naprawdę dużo książek w dzieciństwie lubiłam i chyba jednak nie jestem w stanie wskazać tej takiej najlepszej, ulubionej, a opowieści z Narni lubiłam, naprawdę lubiłam i po przeczytaniu tej książki chyba jak każdy sprawdzałam rozmaite szafy w poszukiwaniu przejścia do magicznej krainy, także bardzo, ale to bardzo miło wspominam tę książkę. Finik, czyli książka z piękną okładką. Wiecie co, jakoś nie dziwi mnie powiązanie tej kategorii z Finikiem.
I'm sexy and I know it.
Książką z najpiękniejszą okładką jest moim zdaniem Jurassic Park Michaela Crichtona. Chodzi o to przepiękne wydanie z kolekcji Barnes & Noble. Bardzo podoba mi się to połączenie kolorystyczne. Biel, czerń oraz czerwień. No i ten dinozaur z przodu i te pterodaktyle z tyłu. To jest naprawdę coś niesamowitego. I tak wiecie, troszeczkę przypomina mi moje dzieciństwo, bo kiedyś bardzo, ale to bardzo chciałam zostać paleontologiem, także nie wiem, dlaczego poszłam na archeologię, a nie poszłam właśnie bardziej w tym kierunku. W każdym razie też kopałam w ziemi. Prawie na jedno wyszło, naprawdę niesamowita okładka. Joanna, czyli książka, która Cię zraniła, która wywołała łzy. Skoro jesteśmy w temacie, chyba nic dodać, nic ująć. Kto przeczytał, ten wie, o co chodzi. Prezydent Snow, czyli najbardziej znienawidzona książka. Żeby nie być tak szalenie monotematyczną i nie powoływać się na coś, co czytałam całkiem niedawno i co mnie strasznie wkurzyło, gdy to czytałam, to wiecie, moja wewnętrzna bogini cały czas tupała nóżką ze zdenerwowania. Może przypomnę coś innego, coś, czego bardzo, ale to bardzo nie lubię i czego chyba dawno nie było na moim kanale. Chodzi oczywiście o wojnę rodziny Gucci i Jenny. Jenny Gucci, po prostu najgorszą autorkę na świecie, autorkę, bohaterkę w jednym, bo to były jej wspomnienia, to było coś naprawdę strasznego. Nie czytajcie tej książki. Raz jeszcze to podkreślam, ona nawet nie nadaje się na podpałkę, ponieważ smród, który by się z niej wydzielał, byłby po prostu niemiłosierny, także przestrzegam Was przed tą pozycją. Gailnis Pitnis, czyli książkowa para, której kibicuję. Zdecydowanie Paige oraz Arcturus z Czasu żniw Samanthy Shannon. Tu mam tylko Zakon Mimów, ponieważ Czas żniw gdzieś posiałam. Pytanie za 100 punktów, gdzie mam tę książkę, będę musiała ją odszukać, ponieważ tak bardzo, bardzo ją kocham, a nie mogę jej znaleźć. Także to na pewno będzie Ta para i też jestem ciekawa, czy trzymacie za nich kciuki. Kto czytał Czas Żniw oraz Zakon Mimów, łapka w górę. Też trzymacie kciuki za Paige oraz Arcturusa? I to tyle, jeśli chodzi o ten tag. Więcej pytań już nie ma. Jeśli chodzi o Kosogłosa, oczywiście z niecierpliwością czekam na premierę oraz maraton filmowy. Kosogłosa będę sobie tak odświeżać przed maratonem i jestem ciekawa, czy ktoś z Was też będzie odświeżać Kosogłosa. Czytać raz jeszcze to, ewentualnie całą trylogię Suzanne Collins, także będę wdzięczna za Wasze komentarze pozostawione poniżej. Mam cały piątek na to, żeby przeczytać Kosogłosa i na pewno to zrobię i już nie mogę się tego doczekać, chociaż ta końcówka, tak mówić, że wiecie, nie mogę się tego doczekać, biorąc pod uwagę to, co tam dzieje się na koniec, moje serce znowu zostanie rozbite na milion kawałków, ale wiecie, okej, bez spoilerów, także bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli chodzi o otagowanie kogoś, nie mam pojęcia za bardzo, kogo z booktuberów otagować, bo nie ogarniam tego, kto z nich czytał Igrzyska Śmierci, więc może po prostu taguję wszystkich, którzy czytali Igrzyska Śmierci, którzy czytali Kosogłosa. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zrobicie ten tag. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Raz jeszcze nie mogę doczekać się Kosogłosa. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego tagu i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!